Dzień dobry, witamy w programie Dwóch na Jednego. Dzisiaj zaproszenie do nas przyjął duet Natalia Jarząbek, flecistka, oraz Pieter Jan Verhoyen, pianista, autorzy płyty dziewięćset mil. Serdecznie witamy. Cześć Natalia, hello Peter.
Hi.
Dziękujemy za zaproszenie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Ja mam pytanie, Natalio. To jest Wasze ostatnie wspólne dzieło, ale co jest dla Ciebie najważniejsze? Muzyka czy matematyka?
Mhm. E, jakby zawsze te dwie dziedziny były dla mnie bardzo ważne równolegle, ponieważ studiowałam obydwa kierunki, ale tak się złożyło, że się zdecydowałam skupić na grze na instrumencie i jakby do tej pory e, największe moje zainteresowania i tak dalej koncentrują się wokół muzyki. Jednak się mm, nastawiłam na ten kierunek bardziej.
Yy, tytuł waszej płyty dziewięćset mil, czyli to jest odległość między Krakowem i Brugią, yy, która was yy, jak gdyby powiedzmy w cudzysłowie dzieliła.
Dokładnie.
Jak teraz na to patrzycie?
When I, when we first started working together and, and uh, everything, uh, we thought it would be hard. Um, but after almost two years, I, I feel like the distance between Krakow and Bruges is not that big. I mean, there's, <laughs> uh, there's, I've, um, actually when Natalia was studying in, in Weimar, I found it more difficult, even though it was closer. Um, but now it's more easy because the flight connection is quite okay and we get to see each other more or less often.
Pieter Jan odpowiedział, że na początku wydawało nam się dość trudne, jak będziemy godzić ten dystans dziewięćset mil między Krakowem a Brugią, jednakże teraz wydaje się to w miarę rozsądne i ten, to połączenie samolotowe dość dobrze działa, żeby dostać się tam i z powrotem. I paradoksalnie podróżowanie do Weimaru, gdzie studiowałam w zeszłym roku, w środku Niemiec, było dość bardziej skomplikowane niż obecnie ten dystans.
<laughs>
Dla Was to jest y, taki symboliczny odcinek, dziewięćset kilometrów, ale mil, <laughs> dziewięćset mil.
Mil.
Ale zanim y, mówimy o tym dystansie Kraków-Brugia, to jeszcze jest to pięćdziesiąt kilometrów.
Mhm.
Ja nie wiem, czy to nie było najtrudniejsze pięćdziesiąt kilometrów dla Ciebie, Tokarnia Kraków.
Mhm. Tak.
Jak wspominasz ten okres?
E, to znaczy tak, e, na początku tutaj uczęszczałam do szkoły, więc ten okres wspominam jeszcze bez instrumentu, e, bardzo miło, aczkolwiek jakby zawsze mnie ciągnęło do muzyki i tutaj też grałam w orkiestrze i śpiewałam w parafialnej scholi. Jednakże chciałam się rozwijać na instrumencie, który, którego jakby podstaw nikt nie był w stanie mi tutaj zapewnić, w związku z czym zaczęłam e, uczyć się w szkole muzycznej w Myślenicach. Później też uczęszczałam tam do gimnazjum, żeby jakby połączyć możliwość e, niepodróżowania tak często do Myślenic i bycia jakby cały czas w jednym miejscu. E, później przeniosłam się do Krakowa, do szkoły muzycznej drugiego stopnia imienia Władysława Żeleńskiego i również do piątego liceum. I wszystko to tutaj było tak dość napiętym czasem, aczkolwiek bardzo, bardzo miło wspominam te, ten, te kilometry Kraków-Tokarnia jednak. <laughs>
Twoja kariera jest błyskawiczna i wręcz oszałamiająca. Jak wspominasz tą pracę z Włodkiem Pawlikiem przy, przy nagrywaniu tej płyty?
O, było to dość intensywne, tak.
Bo to jest, to jest, bo to jest światowej klasy już laureat nagrody Grammy i Natalia Jarząbek.
Tak. Tak, ja wspominam tą pracę bardzo intensywnie. Utwór też był bardzo wymagający, bo ten Puls jedenaście ósmych jednak jest rytmicznie dość skomplikowany. Aczkolwiek e, dyrygent Maciaszczyk e, i orkiestra Concertino naprawdę stanęła na wysokości zadania niesamowicie i praca była bardzo intensywna, ale bardzo z efektami i również e, kiedy Włodek Pawlik przyjechał i to wszystko zebraliśmy już w całości z solistami, naprawdę wydaje mi się, że zrobiliśmy dość kawał dobrej roboty i było to intensywne, ale efekty są naprawdę bardzo oszałamiające.
Czy w, czyli w tym momencie jak gdyby ten trzeci nurt, połączenie muzyki symfonicznej i jazzowej jest twoją nową drogą artystyczną?
Nie, to był taki, że tak powiem, wyjątek, <laughs> bo ja się jednak koncentruję w muzyce klasycznej, a że udało się jakimś cudem nagrać taki projekt, to było coś zupełnie nowego i jednorazowego.
Ja chciałem jeszcze wrócić do płyty, do tych dziewięćset mil, jak już jesteśmy. I chciałem was zapytać o to, no myślę, że odpowiecie w dwójkę, właśnie jaka tam jest muzyka i, i dlaczego właśnie taka?
Mhm. Mhm.
Uh, well, the goal of, of our C D was to bring the, the two worlds of Belgian music, uh, in general and West Flemish music in particular, and, uh, Polish music together.
Mhm.
Uh, and that's why m-, mostly there are Uh, works from both Flanders and Poland.
Chcieliśmy na tej płycie umieścić utwory, które są zarówno utworami muzyki flamandzkiej, belgijskiej, jak i utworami muzyki polskiej, więc jest to jakby połączenie dwóch krajów, które właśnie dzieli ten dystans dziewięciuset mil, aczkolwiek jest to niejako podróż muzyczna po, po jakby i epokach, i stylach różnorodnych, ponieważ y, aczkolwiek na przykład muzyka jest polska, ale kompozytor na przykład wyemigrował do Stanów i są tam nurty muzyki amerykańskiej, albo y, są na przykład utwory współczesne, które były napisane czterdzieści lat temu, są też utwory całkowicie klasyczne, które były napisane na przykład przez Chopina w okresie romantyzmu, więc jest to jakby zupełna podróż i po nurtach, i po całym świecie, i również między Krakowem a Brugią.
Mhm.
Pieter, ty zacząłeś grać na fortepianie w wieku sześciu lat. To był twój wybór in- instrumentu, czy zostałeś zainspirowany, czy zmuszony przez rodziców?
Play it.
Uh, well, uh, my first piano lesson or my first introduction to the piano was actually, uh, with the pianist my parents worked with.
Mhm.
Um, and they asked me if I would be interested to have, uh, like an introduction to the piano, and, and I was and I agreed. So in a way, I don't know if they pushed me, but they were the ones who came with the idea to me, and I, uh, said yes, and I decided to follow it, and I was passionate ever since.
Pieter Jan odpowiedział, że jakby jego pierwsza styczność z fortepianem była zainspirowana sugestią rodziców, żeby spotkał się z pianistką, którą oni znali. I jakby Pieter Jan miał pierwszą lekcję, bardzo mu się to spodobało i poniekąd był to, była to sugestia rodziców, ale była to bardzo w pozytywnym sensie sugestia rodziców, jakby inspiracja do kontaktu z instrumentem i tak się to potoczyło później.
A może to jest dobre też teraz y, pytanie właśnie, jak y, długo już ze sobą gracie? How long have you played together?
How long have you played?
With Natalia, of course.
Um, well, we met each other in the summer of two thousand fifteen.
Mhm. Tak, poznaliśmy się w lipcu dwa tysiące piętnastego i od tego czasu gramy razem ze sobą.
Mhm. A mam takie pytanie, bo poruszacie się cały czas w, w tej sferze muzyki klasycznej i właśnie chciałem was zapytać, czego słuchacie oprócz y, tej muzyki klasycznej?
Mm, I listen mostly to classical music, of course, because, uh, in our daily lives we have to, uh, listen to others playing, uh, and, uh, also we go to lots of concerts because we are totally in this world. Um, but whenever I'm in the car or on the or on the train or just going somewhere, I just listen to whatever the radio has to offer me.
Pieter Jan odpowiedział, że z racji wykonywania swojego zawodu musi słuchać dużej ilości oczywiście muzyki klasycznej, aczkolwiek e, stara się też odejść trochę od tego kręgu zainteresowań i stara się słuchać wszystkiego, na przykład w radiu, co oferują stacje i tak dalej. A ja mm, staram się jednak ograniczać w wolnym czasie słuchania muzyki klasycznej, w związku z czym jakby skłaniam się bardziej ku muzyce filmowej albo jazzowej, bo jednak y, oczywiście też słucham często muzyki klasycznej, aczkolwiek staram się jednak troszkę zróżnicować moje zainteresowania.
Jesteście młodymi ludźmi, ale doświadczonymi już artystami. Proszę mi powiedzieć, czy wolicie koncerty, kontakt z publicznością na żywo, czy nagrania studyjne?
E, to jest zupełnie inna praca i e, zupełnie inny rodzaj emocji, które towarzyszą temu wszystkiemu, e, ponieważ podczas koncertu jakby ma się ten kontakt z publicznością i jednak mm, są takie bardziej podniosłe emocje, człowiek jest zadowolony z tego, że przed chwilą coś wspaniałego udało się zagrać i tak dalej. I jakby to jest jednorazowy występ. Koncert idzie swoim życiem i coś się stało, trudno, to już jest przeszłość, coś się stanie za chwilę nowego. A w studio praca wygląda tak, że nagranie musi być poniekąd zbliżone do ideału. W związku z czym do studia wchodzi się o godzinie dziewiątej rano, zaczyna się nagrywanie i jeżeli coś nie wyszło, to trzeba tak pracować, żeby każda sekunda utworu była dopracowana naprawdę do perfekcji, ponieważ jednak płytę wydaje się nie po to, żeby było to w połowie dobre, ale żeby to było naprawdę zrobione świetnie. W związku z czym tam jest bardziej, bardziej emocje towarzyszące temu, to jest niezadowolenie z siebie, albo taka rezygnacja, albo e, trochę poniekąd e, zastanawianie się, jak to zrobić, żeby to jednak wyszło. Aczkolwiek efekty, które później się słyszy w studio po nagraniu czegoś takiego, po tych dziesięciu godzinach pracy, naprawdę wynagradzają tą ciężką charówkę, że tak powiem, w studio. Wydaje mi się, że jednak mimo wszystko wolę koncerty.
Um, for me, uh, I honestly, I prefer live performances because, uh, when you're in a studio, you don't have this, uh, live connection with the audience which you have in a live performance.
Mm.
Um, and although not every concert which you play or every performance which you have will be perfect, uh, it will have a certain extra emotion, uh, this contact, this personal contact with the audience, which I find really important. And I notice also that when you record a concert items really, uh, and listen to it afterwards, you notice that when you're sitting in the audience, you don't really hear imperfections, you just hear the music and you feel touched with the music, which of course you can still do with a C D, but with a C D there's more of a, a requirement that it has to be perfect.
Mhm.
Uh, and I find C Ds very important, of course, because nobody can go to a concert every day, and it's very <laughs> important to, to listen to C Ds.
Mhm.
But, um, Uh, and I think a C D has its role, but if I could choose between having a concert every, uh, listening to a concert every day or listening to a C D every day, I would choose to go to a concert every day.
Mhm. Pieter Jan y, również preferuje y, koncerty na żywo, dokładnie, aczkolwiek y, on jeszcze podkreśla bardzo, że podczas koncertów jest to, czego nie ma w studiu, jest ta więź z publicznością i ten taki pierwiastek, którego nie da się jednak w pustej sali głuchej, studyjnej uzyskać, że gra się dla kogoś i ma się jakby, kooperuje się z kimś.
Na żywe występy.
W związku z czym oczywiście płyty też trzeba nagrywać, żeby coś jednak po nas pozostało. Nie każdy też może codziennie chodzić na koncerty, aczkolwiek jednakże gdyby miał wybrać pomiędzy koncertem a słuchaniem płyty, wybrałby koncert na żywo.
No właśnie, praca, muzyka to bardzo ciężka taka charówka. I chciałem was zapytać, co byście powiedzieli młodym ludziom, którzy właśnie dopiero zaczynają jak gdyby swoją drogę i, i, drogę i, i rozwijanie pasji muzycznej.
For me, the most important thing is that you, uh, have to try to stay passionate, because especially for people who seek a professional life in music, it can be really easy to get into a sort of working routine where you just wake up, you play your pieces and you go on. But you have to, for me it's very important that you have to find every day something to work on, and every time find something to enjoy it yourself, because when you enjoy, your audience will enjoy it too.
Mhm.
Pieter Jan powiedział, że to jest bardzo ważne, żeby całkowicie i codziennie utrzymywać pasję wykonywania tego zawodu, bo wielu muzyków po jakichś paru latach zatraca tą pasję do wykonywania zawodu i po prostu muzyka przestaje być tym jakby dziełem najbardziej wartościowym i jednak staje się czymś odtwórczym, co tylko jakby sprzedaje się ludziom. W związku z czym to jest bardzo ważne dla młodych muzyków, żeby jakby ustrzec się tej rutyny i tego chodzenia do pracy, gdzie trzeba wykonać muzykę, tylko żeby to jednak było coś z serca.
A ty, Natalia, jakbyś na to...
A ja bym powiedziała tym młodym ludziom, żeby robili to, co naprawdę kochają i żeby grali na tych instrumentach i żeby naprawdę starali się, jeżeli bardzo chcą być muzykiem, być muzykiem, ale żeby zdali sobie sprawę z tego, że to jest naprawdę bardzo ciężkie życie i bardzo ciężko jest osiągnąć po jakimś czasie ym, tą satysfakcję, że robi się to, co się lubi, ale również, że jest się docenionym za to, co się robi i za to, ile pracy się poświęciło, bo jednak muzycy muszą naprawdę ćwiczyć po kilkanaście godzin dziennie czasem, a życie też nie jest takie kolorowe, że praca będzie przychodzić drzwiami, oknami i wszyscy będą pukać do nas, bo...
No i właśnie tutaj jest takie pytanie, następne się nasuwa, bo czytając wasze biografie, wasze osiągnięcia, to byłem pod wrażeniem, zastanawiałem się, jak znajdujecie na to czas. Jak wygląda dzień takiego duetu, Zawodowy dzień artysty?
Tak, więc to oczywiście zależy, jaki jest e, okres przygotowań do czegoś, bo jakby to jest trochę tak jak w karierze sportowca, są jakieś zawody i człowiek przygotowuje się wcześniej.
Mhm.
Więc oczywiście trzeba ćwiczyć w dużych ilościach poniekąd.
Ile ćwiczycie dziennie? Ile wam to zajmuje?
To bardzo zależy od tego, jakie są...
Przygotowujecie się do nagrania płyty czy do koncertu? Te, te dwa warianty jak gdyby roz, rozpatrzymy.
Jeżeli tego repertuaru oczywiście wcześniej nie graliśmy, to to są naprawdę godziny spędzone za pulpitem, żeby przygotować dobrze utwór, żeby zgrać się, więc to tak myślę, że około pięciu sześciu godzin to co najmniej zajmuje przed takim naprawdę intensywnym przygotowaniem się, nie tylko odświeżeniem czegoś, albo na przykład przygotowaniem do konkursu.
Mhm.
No i wygląda to tak, że trzeba się oczywiście rozgrzać, rozegrać na początku, później poćwiczyć ewentualnie jakieś miejsca, które są wątpliwe, czy wyjdą, czy nie. Później jest też praca, ponieważ gramy muzykę kameralną, więc jest to również praca nad szczegółami, które powinny wyjść razem dokładnie, więc musimy też zgrać te utwory, zrobić jakieś szczegóły wspólnie, których nie mogłabym zrobić sama.
Zespołowe.
No i później, jeżeli coś nie wyszło, to trzeba znowu iść i samemu poćwiczyć to, co jednak ma się na sumieniu, że może następnego dnia również nie wyjść. Więc oczywiście to też zależy, jak, jaka ilość innych zajęć pomiędzy tym wszystkim jest, aczkolwiek mniej więcej tak to wygląda.
Czyli bez talentu na pewno by nie było tych sukcesów, ale więcej pracy jak talentu.
<laughs> Myślę, że coś w tym jest, tak, tak.
Można to tak.
I wake up, I warm my fingers up on the piano, I have breakfast, uh, I practice for a few hours. Uh, I uh, yeah, mostly <laughs> I do both before and after.
First playing before, after eating, yes?
<laughs> um, uh, then either I go to the conservatory in Brussels, where I study at the moment, uh, to uh, have lessons or rehearsals and, and whatnot. Uh, I practice some more. I practice my solo pieces. I practice the pieces which I play together with Natalia. Um, I work for my other courses. And then it depends if I'm in Poland, I spend the evening with Natalia, and if I'm in Belgium, I spend the evening on Skype with Natalia. <laughs> uh, so, uh, and then maybe I will read some more, and then I will, will just go to sleep. <laughs>
<laughs> Więc Pieter Jan opisał swój dzień, yy, więc budzi się rano, rozgrzewa się trochę na fortepianie, je śniadanie, <laughs> później ćwiczy trochę więcej na fortepianie, jedzie do Brukseli na zajęcia, na swoje kursy, które na studiach są obowiązkowe. Później wraca, yy, jeżeli jest w Polsce, to spędza ze mną wieczór, jeżeli nie, to spędza go na Skype'ie <laughs> ze mną. Może trochę czyta wieczorem i idzie spać, więc <laughs> życie bez koncertów muzyka jest jednak dość monotonne, bez jakichś większych wydarzeń pomiędzy. To ćwiczenie jednak przeplata się dość mocno.
Chciałem Was zapytać jeszcze o to, bo grając muzykę klasyczną cały czas gracie y, czyjeś utwory i czy nie macie w planach właśnie czegoś skomponowania, czegoś własnego?
Well, I know that I should, and a lot of people have encouraged me to compose my own music. Uh, but I have to be honest, I, I, I personally believe that I'm absolutely terrible <laughs> at playing my own music. Um, but I hope that one day I will find the courage to, to compose some of my own, because I think it can be very uh, useful, and I try sometimes to improvise a little bit, and it helps to understand music, of course, better.
Mhm.
Mhm. Pieter Jan powiedział, że wielu ludzi zachęcało go, żeby skomponował własny utwór, żeby go później wykonać, aczkolwiek on jeszcze obawia się stworzyć tego dzieła, ponieważ boi się, że może być to nie tak wspaniałe, jak ludzie by się tego <laughs> spodziewali, aczkolwiek chciałby pewnego dnia zagrać swój własny utwór.
Mhm.
Ja również chciałabym kiedyś skomponować jakiś utwór, więc może pewnego dnia to nastąpi.
Mhm. W procesie, w procesie twórczym.
Czyli tak mam pytanie takie, jakie są wasze plany artystyczne na najbliższy rok?
Pewnie. Na najbliższy rok.
dwa tysiące siedemnasty.
Ja chciałabym zacząć doktorat na Akademii Muzycznej w Krakowie, jeżeli udałoby mi się to. I może próbować gdzieś zdawać egzaminy do orkiestry, żeby się zaczepić na stałe jako profesjonalny muzyk orkiestrowy gdzieś grać. No i oczywiście jak najwięcej koncertów w duecie gdzieś na świecie.
Mhm. Czyli żegnaj matematyko.
Tak, matematyką, tak, to niestety już zdałam magistra, egzamin magisterski we wrześniu ubiegłego roku i od tego momentu mam dobrze wyglądający <laughs> dyplom magisterski, aczkolwiek jeszcze nie nadszedł taki czas, żebym musiała się gdzieś starać o pracę w tym zawodzie, więc jak coś to jest.
Mhm.
<laughs>
Mhm.
How is your plan in future?
For the future, um, well, I hope personally that I will be able to, to keep playing, because I know that a lot of, especially pianists, uh, after they graduate, they go to teach, and I saw, and I noticed that a lot of them then stop to actually play and just focus on this teaching. So I hope I can um, fill my life with, with uh, playing chamber music uh, with, with, with Natalia, with uh, accompanying other people, um, hopefully finding a job as a pianist uh, at a conservatory or an academy or something like that. Um, but f- just in general, I just hope that I will keep playing and keep enjoying uh, playing my instrument alone and together with others.
Mhm. Pieter Jan chciałby zostać koncertującym pianistą, bo niestety wielu studentów fortepianu po zakończeniu studiów jest zmuszonych uczyć gdzieś w szkołach lub innych miejscach i niestety ten kontakt z instrumentem się powoli wycisza i, i jednak...
Mhm. Czyli twórczo chciałbym pracować, artystycznie.
Tak, dokładnie, tak. Gdzieś próbować akompaniować, też grać trochę koncertów wspólnie, więc no, też mam nadzieję, że tak się uda. Więc właśnie tak by to wyglądało.
Czyli tego Wam życzymy. Sukcesów artystycznych, wspólnej drogi artystycznej.
Dziękujemy bardzo.
Płyt, koncertów i yy, może kiedyś usłyszymy wasze autorskie utwory.
<laughs> Też mam taką nadzieję. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Dziękujemy serdecznie naszym gościom za rozmowę. Polecamy Państwu płytę dziewięćset mil autorstwa Natalii i Pietera Jana.